Witam, tu MaGda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na prosty ryż na mleku z cukrem i cynamonem. Prosty, ale przepyszny i jest to bardzo fajny pomysł na lekki obiad lub kolację na ciepło. Przepis i składniki podam oczywiście jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Bardzo serdecznie tam zapraszam. A teraz równie serdecznie zapraszam do filmu, w którym pokażę, jak ten ryż można prosto przygotować. Składniki będę odmierzać kubkiem o pojemności trzysta mililitrów, ale tak naprawdę miarka może być dowolna, to może być szklanka, kubek, garnek, według uznania i według potrzeb, w zależności od tego, ile ryżu potrzebujecie. Chodzi po prostu o to, żeby złapać odpowiednie proporcje. Ja będę mierzyła kubkiem o pojemności trzysta mililitrów, wsypuję niepełny kubek, to jest jakieś dwieście gramów ryżu. I tym samym kubkiem odmierzam wodę oraz mleko. Będę potrzebowała jej dużo więcej, bo ryż będę chciała rozkleić, czyli gotować długo na wolnym ogniu po to, żeby zrobił się taki przyjemny i miękki do jedzenia. Odmierzam zatem dwa i pół raza tyle mleka, ile ryżu oraz dwa razy tyle wody, ile ryżu. Zatem u mnie dwa i pół kubka mleka oraz dwa kubki wody, takie niepełne, dokładnie tyle, ile, ile ryżu było w tym kubku. Solę. Na tę ilość płynu daję mniej więcej jedną trzecią łyżeczki soli, ale jak zawsze ilość soli według własnego uznania. Dodaję łyżeczkę masła, wsypuję ryż, mieszam, włączam grzanie i gotuję na małym ogniu przez jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. U mnie zazwyczaj pięćdziesiąt minut wystarcza i ryż jest ładnie rozklejony, miękki i dobrze ugotowany. Ja gotuję pod przykryciem, tylko co jakiś czas mieszam kilka razy w ciągu tej godziny, tak żeby ryż się nie przypalił. Mieszam bardzo uważnie, dokładnie i od dna, szczególnie pod koniec, kiedy ryż wchłonie już całe mleko i wodę, po to, żeby danie się nie przypaliło. Zatem to mieszanie jest bardzo ważne i trzeba uważać, szczególnie pod koniec. No i po pięćdziesięciu minutach ryż wygląda tak, ładnie się rozkleił, jest dobrze ugotowany, miękki i bardzo przyjemny do jedzenia, taki klejkowaty, o ten efekt właśnie chodziło, taką konsystencję. Można teraz podawać od razu lub zostawić na jakieś dziesięć minut pod przykryciem, żeby ryż jeszcze bardziej doszedł. Zdejmuję go teraz z ognia i słodzę do smaku. Można posłodzić miodem lub cukrem białym czy brązowym. Dokładnie mieszam. Po czym przekładam do naczyń, w których będę ten ryż podawać. Polewam roztopionym masłem, strużynami miodu oraz posypuję cynamonem. Podaję od razu, póki gorące. Jest to naprawdę doskonałe danie, którym można się doskonale najeść i które bardzo dobrze smakuje. Jest miękki, delikatny, bardzo dobrze ugotowany, przyjemnie mleczny i naprawdę doskonale smakuje z masłem, miodem i cynamonem, ale oczywiście do tak ugotowanego ryżu dodatki możecie dać dowolne. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Banalnie prosty, taki przepis z dzieciństwa, ale myślę, że i takie przepisy warto mieć w swoim repertuarze, szczególnie gdy szukamy pomysłu na ciepły, zdrowy i bezmięsny posiłek. Zatem jeśli nie znacie jeszcze tego przepisu, to gorąco zachęcam do jego wykorzystania. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.